Żeby się nie... Witam Państwa serdecznie. Zapraszam na horoskop astrologiczny na miesiąc kwiecień. Waga. Miesiąc ten poświęćcie na załatwienie wszelkiego rodzaju spraw urzędowych, finansowych, prawnych. Wszystko sprawdzajcie dwa razy, niczego nie przeoczcie. Przejrzyjcie wszystkie dokumenty, aby przekonać się, że nie macie żadnych zaległości. Nie podpisuj pochopnie żadnych umów. Czytaj bardzo dokładnie również to, co jest napisane małymi literkami. W miłości i uczuciach. Jeżeli zależy Ci na związku i dobrych relacjach, powinieneś wytłumaczyć się przed ukochanym bądź ukochaną z kilku swoich decyzji i zachowań dotyczących tej sfery życia. Bądź szczery, bądź szczera w relacjach z ludźmi. Skorpion. Kwiecień sprzyja poszerzeniu możliwości zawodowych związanych ze zdobyciem nowych umiejętności, co przełoży się na powiększenie dochodów i ugruntowanie pozycji zawodowej. W istniejących związkach podniesie się temperatura. Towarzyszyć Wam będą emocje i wybuchy namiętności. Nie pozwólcie, aby emocje dominowały. Są twórcze, ale tylko wtedy, kiedy są pod kontrolą. Samotne skorpiony mają możliwość poznania interesującego partnera. Zadbajcie również o swoje zdrowie. Wyciszcie się, relaksujcie. Spacery, jazda na rowerze, basen czy praca w ogródku mile widziane. Strzelec. Dobry okres. Sprawy finansowe i zawodowe ułożą się pozytywnie. Będziesz tryskał energią i witalnością. Przełożeni docenią Twój zapał, zaangażowanie i wenę twórczą. Jest to pomyślny czas na wszelkiego rodzaju inwestycje. Jeśli chodzi o życie uczuciowe, to Twoje nagłe i nieprzemyślane działania mogą doprowadzić do konfliktów z partnerem. Pamiętaj o szczerości, przyznaj się do własnych błędów. Koziorożec. Miesiąc związany przede wszystkim ze sprawami zawodowymi oraz zadbaniem o bezpieczeństwo materialne. Twój wysiłek i parcie do przodu pozwoli Ci osiągnąć sukces w tych dziedzinach życia. Sprawy uczuciowe zejdą na dalszy plan. Ostrzeżenie dla koziorożców będących w stałych związkach. Wygospodaruj choć chwilkę, aby okazać miłość i zainteresowanie partnerowi.
Nie samą pracą człowiek żyje. Otwórz się na drugiego człowieka. Zauważ jego potrzeby, zauważ również jego uczucia. Wodnik. Czas prosperity związanej z materialnym bezpieczeństwem. Pamiętaj, aby wszelkie pomysły, które do ciebie przyjdą, śmiało wcielać w życie. Nie bój się. Aby spokojnie móc się skupić na materii, powinieneś najpierw poukładać trochę zagmatwane swoje sprawy uczuciowe. Zastanów się, czego chcesz i podejmij decyzję. Zaufaj swojej intuicji. Nigdy się przecież na niej nie zawiodłeś. Ryby. W sprawach finansowych i zawodowych bez większych porywów i uniesień. Jednak pracy i obowiązków będzie więcej niż w poprzednim miesiącu. Istnieje możliwość odnowienia kontaktów i znajomości z przeszłości oraz zawarcia nowych przyjaźni, które mogą rozwinąć się w coś poważniejszego i bardziej trwałego.